Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z naszej serii od A do Z. Dzisiaj, moi drodzy, literka B. No i oczywiście przede wszystkim musimy zacząć tutaj od losowania wieku, w którym sobie tutaj zaczniemy. Więc zobaczmy, co dzisiaj wypadnie. I moi drodzy, mamy rok tysiąc sześćset osiemnasty. No ciekawy jestem, jakie tutaj będą kraje na literę B. Ej, trochę tutaj tego jest, ale z tego co widzę, to są takie malutkie państewka. Ty, sporo tego jest, bardzo dużo tego jest, co jest? Z tego co widzę, moi drodzy, mamy tutaj trzydzieści siedem państw, więc ja nie będę wypisywał tych wszystkich nazw. I po prostu mamy, moi drodzy, tutaj od jeden do trzydziestu siedmiu. Więc tutaj, moi drodzy, mamy po prostu od jeden do trzydziestu siedmiu cyferki i po prostu alfabetycznie, co nie? No bo nie ma sensu po prostu przepisywać tych wszystkich nazw, więc zaczynamy losowanie. Zobaczymy, jaka liczba tutaj wypadnie i, moi drodzy, mamy liczbę numer siedemnaście. siedemnaście, moi drodzy, tutaj z tego co wychodzi na moich tutaj <laughs> liczbach, to mamy tutaj takie państewko w Indiach, więc dosyć ciekawie. Tutaj mamy Wielcy Mogołowie, ale jakoś tutaj ty, rankingowo gorzej stoją. No dobra, to dzisiaj, moi drodzy, zjednoczymy Indię, czyli, moi drodzy, ustawienie tak jak w poprzednich odcinkach, znaczy w poprzednim odcinku jednym, czyli trudny, agresywność na dwieście pięćdziesiąt punktów, więc zaczynajmy. Też widzę, że mamy fajne rzeczy na start. Obrona jednostek jeden, maksymalny poziom umiejętności doradcy i limit pułków, to jest no dobre jak na start. Za dużo nie zarabiamy, więc pójdźmy sobie tak, dyscyplinkę, a pierwsze wydatki, hmm, może najpierw tutaj sobie zmniejszmy to wszystko. Będziemy zbierać sobie na stolicę. Jacyś rywale. Tu mamy takie państewko, niech będzie. W ogóle zobaczmy, czy tutaj dyplomatycznie jak to wygląda. Tutaj możemy mieć jakiegoś sojusznika, sto trzydzieste miejsce. Z tymi i z tymi w takim razie będę poprawiał relacje. Oj, z tymi, oni mają... A nie, siódme miejsce mają. To jakoś wtedy źle patrzyłem, czy to się nie zaktualizowało? No potężni, potężni. To z nimi też trzeba poprawić relacje. No i zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie. A oni z nami tutaj wzięli rywala. No dobra, to też sobie weźmiemy z nimi rywala. Tym zaproponujemy, gdzie oni byli? Tutaj? Nie. A ci tutaj, sojusz. Ej, wypowiedzieli już mi wojnę? Ej, dwie wojny mam od razu. Ale szybko, widzowie. No tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Lecimy pod tą mega obronę? To na razie musimy sobie nieco uciec stąd. Ej, dobra, złapali nas, ale jest okej. Postaramy się tutaj bronić. O, pieniądze dostaliśmy, dzięki mordo. Może na razie damy też większe wydatki na armię. No może wbijmy się tu w nich? Może akurat damy radę? Dobra, jest okej. Jest okej. A jedźmy z nimi do końca, widzowie. Złapani. Tu już gościa mamy przejętego. Teraz lecimy tu. Okej. Ej, oni nas zaatakowali, to prawda, ale my ich jedziemy. Dobra, jednego gościa załatwiliśmy. Dzięki za prowincję, mordo. Ej, ta obrona coraz bardziej mi się podoba, widzowie. No szczególnie jak ktoś nas atakuje, co nie? To jest mega O P. Daj to na stolicę, stoimy. Dzięki, nara. Ej, dobry start. Znaczy dobry, no w miarę. W sensie, no trochę się przestraszyłem, ale jest git. Dobra, wolę trochę mniej prowincji, ale zgarnąć pieniądze. O, tego gościa tutaj biją. A z kim ja miałem mieć tutaj? Z tymi, ale go też biją, z tego co widzę. No, jeszcze przegrywa. Może z tym się uda wziąć ten sojusz, tylko on już ma sojusze. No dobra, na razie to na spokojnie. Musimy się porozwijać, poasymilować nowo zdobyte tereny. Ale taki okej start, podoba mi się. Tylko dość, że religię musimy zmieniać. Właśnie, co my możemy utworzyć? A nic nie możemy utworzyć? No dobra, to później po prostu sobie zmienimy nazwę na Indię. Pójdziemy sobie w dyscyplinkę na start oczywiście. O, sojusz tu mamy. Oman, trzy prowincje, no nie dzięki. No też możemy mieć niezły limit, trzydzieści jeden, okej. On z kimś prowadzi wojnę? Prowadzi, jeszcze przegrywa. Zaryzykujemy.
Tylko skoro atakujemy, to teraz to by się przydało, ta szarża. I utrzymanie sobie większe zrobimy. Najwyraźniej, naj, najwyżej będziemy na razie tutaj bardziej atakować niż rozwijać. No bo też w sumie zdobywając nowe prowincje też się rozwijamy, co nie? Jakby nie było. Coś Portugalia w ogóle płynie. Ona to ma kilka prowincji, Portugalia. Dobra, udało się, moi drodzy. Wzięliśmy to praktycznie za darmo. Żadnej bitwy nie było. Oni możliwe, że byli zmęczeni jakimiś tutaj walkami. O, weźmiemy im też stolicę. Oj, kolejna wojna. Teraz wracamy na obronę. Nie jest głupi pomysł tym manewrować w ten sposób. No nawet jak nas tutaj atakują, to jest mega git. Dawaj tutaj lecimy teraz na stolicę im. Zabierzemy. Dobra, mamy całe państewko, dzięki, nara. Wchłaniamy gościa. Okej, teraz tutaj. Z tym musimy ciągle mieć dobre relacje, to jest bardzo kluczowe. Z tym, a to jest nasz rywal. No w sumie nam zależy, żeby tutaj ich podbić wszystkich, co nie? Kolejna wojna, dobra, idziemy tam. No zobaczmy, jak to wygląda. My mamy pięć dwa generała, oni mają większe morale, okej. My mamy działa, oni nie mają działu, może to coś tam daje. Też z tego co widzę, nie, zasięg ataku jest taki sam, ale mamy przewagę liczebną. No oni ponoszą też o wiele większe straty, bo równiny, a my jesteśmy obrońcą, a mamy teraz właśnie tą doktrynę tutaj pod obronę bardzo mocną. No i ty zniszczyliśmy im armię. Nice! Widzowie, ta obrona naprawdę jest przepotężna. Tam nam goście coś przejmuje, ale możemy go olać w sumie. Postarać się tutaj, albo zniszczymy go. O, pokonaliśmy go. Trochę przesadził. Musimy zmienić ten kolor, bo trochę się zlewa. Ale to zaraz. Dobra, mamy ich. dziewięćdziesiąt procent. Też bardzo, bardzo dobrze. A, moi drodzy, ciągle zapominam, a dzisiaj mi się przypomniało. <laughs> Muszę częściej o tym pamiętać. Hasło na dziś to budowa Wielkich Indii. W ogóle zobaczcie też kolonie, jak to wygląda aktualnie. Tutaj, moi drodzy, mamy Brazylię, która jest portugalska. Tutaj mamy kolonię e, hiszpańskiej. To całkiem nieźle. Co się dzieje w ogóle w Europie? Rzeczpospolita. Nice, nice, całkiem potężna. Szwecja, okej. A z kim oni mają sojusze? Z Austrią. Francja bita. Tutaj Osman Wielki. Carstwo Rosyjskie. Dynastia Ming. Możemy też sobie wziąć w sumie pożyczki. Na to, żeby asymilować to szybciej te tereny. Trochę zajmuje czasu, no jeszcze tak dużo nie zarabiamy, ale to na pewno przyjdzie taki moment, że się weźmiemy za ekonomię. Ale na razie to ja bym podbijał, póki możemy. Bo już tutaj na południu jesteśmy chyba najsilniejszym państwem. O, tego gościa możemy pokonać, tutaj ci jeszcze zareagują. Tylko zmieńmy, zmieńmy sobie tryb na szarżę. Oni teraz, teraz giga atak będzie, zobaczmy. Oni tylko pięć tysięcy tu mają. Tych też pokonajmy sobie i też ich poprzejmujemy. To jest stolice, żeby ich wchłonąć też. Cyk, cyk, cyk. Elegancko. Jeszcze pieniądze. No, agresywność jest bardzo malutka, bo to jeszcze nie są rozwinięte prowincje jakoś mocno. Mamy też tutaj, niech będzie wpływ z produkcji, wydajność produkcji, trochę by się przydało więcej pieniędzy. Koszty wojska w ogóle tutaj trzymam ciągle na niskich, a mimo to wygrywamy. No wylosowało nam się chyba też tutaj jedno z takich silniejszych państw, mi się wydaje. Dobra, możemy tutaj zaatakować i ci zareagują. Hmm, no dobra, tylko ci już mogą mieć dużo armii. A co jest? Aha, Republika Zjednoczonych Prowincji, Święte Cesarstwo Rzymskie. No, okej, okej, okej.
To są pozajmowane tereny. A mieliśmy zmienić sobie ten kolorek. Bo zróbmy sobie taki indyjski, żółty, ładny. Dobra, to możemy się też zająć tutaj ekonomią, bo tutaj w Indiach na pewno są jakieś fajne rzeczy. Wanilia, szafran, takie dosyć rzadko spotykane tematy. Jeszcze tutaj sobie możemy właśnie dać czas budowy, koszt budowy zmniejszyć. Huty szkła, Bianpur. Zmieńmy sobie nazwę na Indie. I tyle. Flaga jest jaka jest. O właśnie, stolicę możemy sobie ulepszyć i może trochę zacząć inwestować w badania, bo punkty zawsze spoko, jeżeli chodzi o punkty dziedzictwa, znaczy punkty technologii. Jakieś ten, y, punkty przewagi, te klimaty. O, tutaj coś mamy. Przyrost natura... <gasps> Przyrost naturalny, moi drodzy, i przychody dwa cztery. Dawaj to. To jest spoko. No teraz jak zarabiamy cztery, a dostaniemy dwa cztery za ten cud, no to to jest giga dobre. Tutaj ktoś nam proponuje sojusz, ale to jakieś takie malutkie państewka. Tu mam takiego gościa, który się wydaje dosyć słaby. Moglibyśmy go zaatakować. Właśnie sobie tutaj sześć pięć, nice. Oj, z tymi władcy Mongołowie trzeba poprawiać relacje, żeby nas nie zaatakowali przypadkiem. Dobrze, dobrze, tylko dziesięć tysięcy. Dawaj tutaj teraz ich, dobrze, dobrze. Cyk, cyk. O, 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 dobra, duża bitwa, ale daliśmy radę. Daliśmy radę, moi drodzy. Dobra, jest gites, jest naprawdę gites, tylko ci mnie martwią, ale z nim poprawiamy relacje, ale pójdziemy sobie w to, żeby mieć właśnie tutaj bonus do poprawy relacji. I mamy propozycję sojuszu, dwie prowincje, nie interesuje nas. Tu mamy misję, jakieś tam badanka, te klimaty, te tematy, tutaj waluta papierowa, prawa włas... Aha, golda nie mamy. Prawa własności, ok. Punkty, punkty, punkty. Chyba dyscyplinka, no ta dyscyplinka oddaje zawsze i wszędzie. Też przydałoby się zaraz zwiększyć tą armię, bo dwadzieścia koła już może być zaraz mało przy niektórych państwach. Następne punkty przewagi trochę w gospodarkę, koszt budowy jak najbardziej zmniejszamy. No i tutaj zaraz też tysiąc punktów wsadzimy w budowę. No musimy tutaj ekonomicznie się rozwinąć, jeżeli chcemy tutaj walczyć z większymi państwami. Możemy mieć sile tej armii, czterdzieści koła, byłoby to spoko liczba. Dorzućmy sobie tu działa, konni, te klimaty. W ogóle możemy ulepszyć jednostki jakieś? Nie. Dobra, czterdzieści koła. No to czas się zająć, moi drodzy, tutaj południem. Więc zaatakujemy sobie. A właśnie, żadnych doradców już nie mamy. W sumie nic ciekawego nie mamy, <laughs> niestety. Kurde, ci wielcy Mongołowie, muszę bardzo dbać o tą relację, bo oni bardzo często lubią się nagle mi ten, nagle się przestawić i nagle chcą pogarszać ze mną relację. A jak mi wypowiedzą wojnę, to może być bardzo przypałowo. Dobra, tutaj sobie zjadamy na luzie. Tylko szkoda, że nie mieli żadnego sojusznika, ale to na spokojnie. O, tutaj to wszystko możemy zjeść ich całych. Już dziewiętnaście zarabiamy, więc całkiem nieźle. Tutaj teraz wszystko do asymilacji. Poczekamy sobie na pieniądze, żeby jeszcze kwestie kulturowe, religijne tutaj zmienić. Ciężka kawaleria, dobra, czyli ulepszamy sobie jednostki. I tu mam takiego ziomeczka, tutaj oni wszyscy zareagują, ale powinniśmy dać radę, co nie? Moja armia jest dosyć silna i tutaj już wygrywamy bitwy. Okej, oni też mają mało jednostek. Ja jestem bardzo ciekawy, kiedy tutaj dojdzie do momentu, kiedy będziemy walczyć no, z tymi takimi największymi, co nie? Tutaj trzeba zdominować. Bierzemy wszystko, agresywna ekspansja, no nas nie boli. Zostało tutaj kilka takich małych państewek, więc możemy tutaj z nimi też powalczyć. Ale dawaj, dawaj tu, mordo, od razu lecimy z tematem. Chociaż trochę przesadziłem, bo trochę manpowera nie mam, ale dobra, przejąłem go. Właśnie, bo tutaj te wydatki chyba mam bardzo niskie. Nie, mam średnie. Dobra, to niech na razie tak zostanie, ale to dobra, niech sobie jednostki odpoczną.
Włączymy tutaj asymilację oczywiście szybciutko. No już mamy dwudzieste miejsce w rankingu, więc idziemy powoli do przodu. Właśnie trzeba tutaj w stolicę pójść teraz poinwestować, żeby te badania jeszcze szybciej się rozwijały. Mamy też mamy kakao, więc yy, kwestia jest taka, że te badania naprawdę możemy nieźle rozkręcić zaraz. No i też utrzymanie prowincji, miesięczny dochód, no to jest to, co chcemy. No oczywiście tutaj jak będzie jakaś możliwość, to możemy tego gościa na przykład zaatakować. A, odrzucono. Hmm, tu mam jednego gościa. Byśmy mogli go zaatakować i byśmy chyba Holandię mogli stąd wyrzucić w ogóle. Dobra, właśnie, przejmijmy tu, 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 tu wbijamy i robimy wrogie przejęcie. No i nara, hyc. Powiedzmy, że ich tutaj stąd wyrzuciliśmy. Nie dosłali jednostek na czas. Oni tam w Europie raczej kolorowo nie mają, no i po prostu stracili teren. Oni gdzieś tu chyba jeszcze mają tereny. Tak, jakieś są tutaj pojedyncze prowincje. Królestwo Francji jakoś sobie radzi. Hiszpania. Królestwo Portugalii urosło. Rzeczpospolita nasza istnieje. Cesarstwo Rosyjskie. Okej. Osman. Tutaj nie widzę, żeby się dużo działo. No Hiszpania dominuje, co nie? Hiszpania to jest chyba pierwsza potęga. Aż nie no, w sumie też dziwne, że przegrali tak z Portugalią, mając tyle kolonii. Czy zawsze dochody, pieniądze i tak dalej. Carstwo Rosyjskie się wbija w Amerykę. Dynastia Ming też całkiem spora. A my za niedługo będziemy musieli się klepać z tymi Mongołami tutaj. Dobra, też sobie zjedzmy tego do końca. Gdzie ten bot idzie? To mi czasami dobija. O właśnie, poprzejmował tutaj wszystko i dzięki, nara. Ale w sumie możemy z tym powalczyć do końca. Też mu zniszczyć armię i tam coś pozajmować tereny. Jest dosyć blisko tutaj. O, on jeszcze z kimś tam prowadził wojnę. Dobra, bierzemy to, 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 to i to. Nara, ja to przyjmuję. No i spoko, mam piętnaste miejsce. Jakbyśmy chcieli się bić z tym gościem. sto dwadzieścia jeden. Uuu, to dużo. Musimy też tutaj pójść w limit pułków i zacząć sobie tutaj, moi drodzy, tak, po pierwsze, aha, nie mo- i wziął już nas na rywala, kurde, niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. Limit wojska trzeba powiększać i to mocno, i to srogo, tak powiem. Właśnie, wczytajmy sobie gierkę, bo wiadomo, tutaj jak się bierze z dziedzictwa te limity, to czasami one nie wchodzą. A i tu <laughs> trzeba niestety nazwę jeszcze raz ustawić i kolor. Mam nadzieję, że to będzie w przyszłości zmienione. No tak nie ma sensu cokolwiek nazywać. No jeszcze mamy większą szerokość pola bitwy. Technologicznie pięćdziesiąt jeden, my czterdzieści siedem, no słabi jesteśmy. Jakbyśmy zmniejszyli koszty badań, badania pięćdziesiąt trzy, a teraz dalej będą pięćdziesiąt trzy? Tak, no to nie musimy, okej. osiemdziesiąt tysięcy armii możemy mieć, więc niech i tak będzie. O, Imperium Osmańskie sojusz! Jak najbardziej, panie kolego osmański. Uuu, to byłoby spoko. On jest nawet wcale nie tak daleko. Jeszcze w sądy sobie pójdziemy, żeby więcej zarabiać. Tutaj. Dobra, już nie jest aż tak źle. Tylko musiałem sobie teraz zregenerować manpower i ulepszymy sobie jednostki, żeby tego gościa tutaj pojechać. Byśmy mogli wziąć do tego Osmana, moi drodzy. I to jest plan. I chyba to zrobimy. Tylko niech się nam trochę manpower zregeneruje. Może damy tutaj, żeby większe wydatki były na manpower. Oj, ale to za bardzo nic nie daje. To zrobimy to inaczej. To tylko sto ludzi więcej nam się regeneruje. Zasoby ludzkie. I po prostu będziemy tutaj puszczać. Jak byłaby tylko możliwość, to żeby to powiększać. I też ten limit tutaj trzeba wziąć. Maksymalna zas-, maksymalne zasoby ludzkie, to też jest ważne, żeby ten limit boostować. Szerokość pola bitwy, właśnie to też jest kwestia istotna. Ile mamy? trzydzieści dwa, oni czterdzieści już, kurde, czyli mają maksa. A to może być no kluczowe. Kolejne badania. O, trzy punkty przewagi mamy. To może na razie pójdźmy wojskowe. E, punktami dyplomatycznymi mi sobie tam zboostuję to. To maksymalne morale armii, to mnie interesuje. No ja sobie tutaj to po prostu zwiększę sobie.
Żeby mieć większą szerokość pola bitwy. Jak oni wyglądają? dziewięć dziewięć, kurde, to też są mocni. Mamy cztery trzy. No chciałbym już ich zaatakować, ale trochę się cyka. Musimy się lepiej przygotować, bo to może być bardzo kluczowa wojna aktualnie. Osman tam sobie prowadzi jakąś wojnę. Ale to tutaj w Afryce to sobie poradzi. Może my byśmy coś przyatakowali, co? Na przykład tych tutaj. Cyk, cyk. Atakujemy. Tu pokonać gościa. Tu na stolicę od razu podejść, siemanara. No i wzywam i bierzemy sobie te prowincje i będziemy szli tak trochę w prawo i tak dalej, tylko żeby też nie być za blisko Mingu, no bo Ming jest dosyć sporawy i on jest szósty. No ale mam z nimi dobre relacje. A ci tutaj? Oni mnie nawet nie lubią. Siema. Wbijamy wam na stolicę. No i koniec. Tego gościa też byśmy pobili, chociaż nawet nie wiem skąd, gdzie on jest. Gdzie on ma prowincję. A tam aż daleko, to nie. To tam się nie wbijamy. Sojusz z Osmanem nam się skończył. Nie. Osman, kochasz mnie? A, nie bardzo. A Persja jeszcze mogłaby być spoko sojusznikiem. Na tego gościa. O kurde! Minus dziewięćdziesiąt sześć. On zaraz nas zaatakuje, co nie? No już ma jakiś sojusz. A Ming? Kurde, też ma jakiś sojusz. Pójdź kogoś do sojuszu. O, i Persja chce pokój. No, znaczy sojusz. No i git. Czego nam pomogą. Nie możemy mieć armii. sto pięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze sobie ulepszamy na jakichś strzelców tutaj. Zróbmy sobie armię do stu koła. Zobaczymy, czy damy radę z naszym tutaj przeciwnikiem. On tu wzywa jakichś tutaj kolegów, ale oni są bardzo mali. Technologicznie, no mogą być lepsi. Kurde. Cykam się trochę. No dobra. Jolo, widzowie. Jolo, jolo, jolo. Prędkość trzy tutaj na maksa w atak jak najbardziej. Możemy sobie jeszcze tak, o, bo tutaj w sumie obrona generałów, prędkość ruchu, maksymalne zasoby. Weźmy sobie tego gościa, zboostujmy go. Mamy pieniądze. Tutaj atak jednostek. Niech będzie. No to po prostu tak zboostujemy tych ziomków, że gdzieś tam działali. Dobra, zobaczmy, co tu będzie się działo. Oni oczywiście nam pomagają, co nie? Tak, tak, ruszają tutaj na niego powoli, okej. Oho, dochodzi do pierwszej bitwy, moi drodzy, pięćdziesiąt sześć tysięcy. E, on chyba ma większą szerokość pola bitwy, czterdzieści, mamy trzydzieści sześć, więc to nie jest duża różnica, ale zawsze coś, ale moje jednostki, no, jest ich więcej, dlatego się bardziej rozstawiłem, ale widać, że on ma generała dziewiętnaście osiemnaście. Ma większe morale, kurde. pięćdziesiąt trzy, a już ma sześćdziesiąt, czyli mam jakościowo lepszą armię niż on. No dobra. A, jeszcze jedno, moi drodzy, wydatki na wojsko na maksa, to się przyda. Ty, ale podniósł duże straty. Jeszcze też dwadzieścia koła jakby nie było straciłem, ale gonimy jego armię tutaj gdzieś dalej. Musimy ich wyłapać. O kurde, drugą armię ma. O kurde, widzowie. No i przegrywamy. No i G G. Chyba że jakimś cudem. Jakimś cudem. Dobra, udało mi się jakimś cudem, ale jest problem, bo nie będę miał całej armii teraz aktualnie. Muszę się cofnąć. O kurde, on mnie goni. No nie, no nie, skasztaniłem to, widzowie. Cała armia wyparowała. Po pierwsze tak, on ma ponad sto tysięcy armii. On ma ponad sto tysięcy armii. No i zawsze ci jego wasale coś tam jeszcze pomogą mu. Dobra, musimy iść, moi drodzy, w amfiteatry. Potrzebujemy teraz tak, potrzebujemy teraz punktów, żeby mieć możliwość większych akademii wojskowych i tak dalej. Więc tutaj mocno kładziemy teraz nacisk na amfiteatry i teraz właśnie tutaj możemy sobie to odblokować niektóre rzeczy. Limit wojska dajmy sobie na maksa, obrona jednostek, pójdźmy sobie w atak jednostek. No i chyba sobie postaramy się ogarnąć, żebyśmy mieli tutaj no nieco większą armię, taką dwieście tysięcy.
Wtedy byśmy raczej dali radę. Ale też kwestia jest tego, że mieliśmy bardzo małe zasoby, jeżeli chodzi o manpower, co nie? Dobra, możemy sobie teraz zrobić drugą armię, co prawda no tak jakby na raty, bo maksymalny manpower nam trochę na to nie pozwala. Włożyliśmy mocno tutaj w ekonomię, żeby też taka ilość armii nie dojechała. No to też trzeba mieć zaraz hajs. No i czekamy, żeby zrobić sobie kolejne tutaj pięćdziesiąt koła, a później następnie zrobić sobie zapasy na wojnę. No i tutaj jeszcze bierzemy Persję dalej na sojusznika. Jeszcze sobie stawiam manufakturę, jak tylko mam taką możliwość, jak mamy pieniądze. Jeszcze możemy sobie ulepszyć jednostki. Już mamy tutaj elitarną piechotę. Dobra, generałowie dwadzieścia siedem dwadzieścia, tutaj mamy dwadzieścia sześć piętnaście. No i lecimy z tym gościem. Wzywamy Persję, moi drodzy, i zobaczmy, jak to będzie. Oczywiście tutaj doradcy trzy w atak. Ok, tutaj jeszcze możemy jednego gościa sobie dać w produkcję. cztery i pół tysiąca punktów, to jeszcze sobie coś tutaj powydajemy. I tutaj dochodzi do bitwy. trzydzieści dwa koła, nie mają w ogóle tutaj dowódcy, więc spoczko, spoczko, mi to nie przeszkadza. O, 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 tutaj w tą stronę, sześćdziesiąt trzy tysiące. Musimy ich wyłapać, dobrze, mamy ich. No mają gorszego teraz generała, mają większe morale. Technologicznie, no tutaj elitarny, to technologicznie w sumie to chyba mamy przewagę w jednostkach. Ale dobra, tutaj pokonani, pokonani, ale lecimy za nimi, żeby ich dojechać do końca. Żeby już nie było z czego się regenerować. Tutaj też tego gościa sobie złapiemy. Okej, okej, okej. Dobra, czy to jest wszystko? W ogóle osiągnęliśmy w międzyczasie szóste miejsce na świecie. A wiadomo, tak jak mówiłem, w naszej serii jest ta, to, żebyśmy byli top jeden na świecie. Nieważne jakim tam państwem zaczynamy. No chyba że po prostu zaczniemy po jakimś takim państwem, które i tak już będzie stało wysoko, no to wtedy będziemy to jakoś tam modyfikować. Ale dobra, myślę, że tutaj możemy puścić już bocika, żeby tego naszego tutaj kolegę pojechał. Ty, ale coś mało jednostek miał teraz. Wcześniej miał o wiele więcej. Może on poszedł w stronę Persji? Persja go tak dojechała? Nie wiem, mega dziwne. No ale okej. Musimy sobie tutaj na pewno utorować jakąś trasę gdzieś tutaj dalej. A patrzcie, on tutaj w ogóle jeszcze ma tereny. Mega dużo terenów ma. Wykorzystamy te punkty jeszcze tutaj, żeby mieć właśnie agresywność mniejszą. No i zobaczmy, co będziemy mogli tutaj zabrać. Bo na pewno chciałbym gdzieś do tego momentu. Pyk, okej. Następnie iść gdzieś w stronę właśnie tutaj. Kurde, zabraknie trochę punktów. Żebym miał tak do dynastii Ming taki mały korytarz. No nie będzie to za piękne. No ale coś tu trzeba wykombinować. Kurde, ale on miał prowincji. Oho! Dobra, dobra. Nawet zaczyna jakoś wyglądać. No i git. <laughs> Śmiesznie to wygląda, ale, ale okej. Mamy to. Teraz oczywiście trzeba ogarnąć te nowo zdobyte prowincje. Dynastia Ming dopiero jest na ósmym miejscu. No jeszcze oczywiście jak zejdzie nam pokój, to go będziemy dalej tyrać, więc nawet tutaj będziemy pogarszyć dalej relacje. Też tutaj no atak jednostek, te tematy też tutaj się obroniły. No jeszcze właśnie będziemy lecieć dalej, żeby te jednostki były jeszcze lepsze. Stolicę możemy sobie ulepszyć. No ale co byśmy nie pokonali takiego Mingu? Kurde, pogorszmy z nimi relacje. O, jeszcze armia profesjonalna jakaś tam. Ale widzę, że to nie zmienia mi jednostek. Tutaj lecimy dalej, żeby limit wojska był lepszy. Dyscyplinka jeszcze większa, nice, nice. W ogóle patrzcie, Ming ma pięćdziesiąt, mamy sto dyscyplinki. No to re, no to, no to moi drodzy. Nie wiem, czy nie pod... Chociaż kurde, chciałbym podwyższyć poziom trudności, żeby było ciężej, ale kwestia jest taka, że my wtedy w ogóle nie będziemy mieli manpowera. No właśnie, może się jeszcze tutaj porobimy sobie budynki, bo czemu nie? Manufaktury sobie popostawiamy gdzie niegdzie. Yy, bo tutaj jak mamy te wydatki, a może dać więcej na armię, żeby armia była jeszcze silniejsza. No i lećmy w ten Ming.
Oni mogą się nas bać, my teraz w sumie nie mamy żadnego sojusznika, ale w sumie czy nam jest potrzebny teraz sojusznik? Myślę, że jesteśmy w tym momencie, gdzie po prostu pokoloryzujemy sobie tutaj Azję. W tamtym odcinku przejmowaliśmy bardziej Afrykę, a w tym odcinku bardziej tutaj Azję. I to właśnie tą część taką chińską, indyjską. Czy Ming ma jakieś jednostki? Halo? Ming? Halo, halo, Ming? O, coś tam. O, coś była jakaś bitwa. Tylko gdzie? O, tu jest jakaś jednostka. Chyba dostali po głowie i sobie poszli. Nie no, nie robi mi jakieś oblężenia tutaj czy coś. A tu jest ten... A nie, tutaj jest przeciwnik. O, tu jest Ming. Nie wiem, czy tutaj coś złapią. Była jakaś bitwa, bo straciłem jakieś prowincje. Dawaj tutaj. Dobra, już nie ma Mingu. Oni mają co, po dziewięć tysięcy jakieś jednostki? Dobra, piątka, let's go, tyle wam powiem. O, proszę bardzo. Ty, ale ten Ming jest ogromny, bo nawet w Japonii jest. Jakbyśmy chcieli to ugryźć. Jakoś tak? Jakoś tak? Jakoś trzeba to inaczej zrobić. Po pierwsze, nic nie widzę przez ten żółty kolor. No weźmy coś takiego. Będzie ładnie. I lecimy zaraz na tych wielcy Mongołowie. tysiąc siedemset. No już tutaj drugie miejsce mamy, moi drodzy, na świecie. Znaczy piąte. Piąte, sorry. Dwa, pięć się pomyliło. No już nawet ekonomicznie to już skakujemy na trzecie, jak sobie pobudujemy budynki. Ty, co jest? Zaatakowali nas. Dobra, tam się klepią. Tutaj chłopaki, dobrze, dobrze. Sojusz z Osmanem mamy. Tutaj mnie bije tak, kto mnie bije? Aha, ten. I myślałem, że tu przypadkiem czy nie Persja się tu wbiła. Dobra, tutaj, tutaj złapać trzeba. No i się odważyli chłopaki tutaj na atak. No kto by się spodziewał? Dawaj do końca go. Ja się dam je atakować. Ty, ale mi manpower w ogóle zgasł mega. Dobra, zajmować mi to. <laughs> Hyc, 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 hyc. Tu, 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 tu. Pięknie, kolorowanko. No i tak chciałem ich zaatakować, a że oni mnie zaatakowali, no to, to nawet lepiej. Tutaj, o, tutaj to im zabiorę. Mogę nawet ładnie im to zabrać. Poszlibyśmy jeszcze tu, tak delikatnie. Do tego możemy im wchłonąć w ogóle tego wasala, czy kto tam to jest. No nice! Wielkie Indie rosną w siłę. Hmm, coś Osmanowi mamy pomóc tutaj gdzieś. Nie wiem, gdzie tutaj mamy lecieć. Aha, no to, no to. Ty patrzcie, jakie ma wojsko tutaj takie dziwne, pod jedną, trzy jednostki. O, maksymalne zasoby ludzkie, to sobie musimy boostować. I to bardzo. O, jeszcze jakieś tutaj dochody jeszcze większe. Obrona generałów. Nice, nice. O, już jest z nimi skończył pokój, więc yy, siema mordo, lecę z tobą na nowo. Nawet tutaj raczej armii nie zregenerował, raczej tutaj co wojnę będzie słabszy. Nawet tutaj widać, że za bardzo nie muszę nic robić. Nawet tutaj sobie mogę wchłaniać gdziekolwiek on ma tutaj tereny. Tak go odcinać coraz bardziej od świata. O, patrzcie, ile jeszcze punktów mam. No i kolejne prowincje, dzięki mordo. A taki silny byłeś, no taki silny chłopak był. Było, ale się skończyło. Jeszcze ulepszamy sobie jednostki, nice, nice. Kolejny cud, maksymalne morale. No nieźle. Czy coś tu jeszcze iść wojskowe? No obrona generałów możemy iść. Biedni Mongołowie. O, dynastia Ming jeszcze zareaguje teraz. No to to już może być ciekawsza nieco wojna. Czy tutaj po prostu Ming da radę? Coś tutaj, o tutaj jakieś dobra, jeszcze jakieś walki. Czy Ming będzie w stanie nas tutaj zatrzymać? Coś nam tutaj uprzykrzyć życie? Na razie tutaj widzę, że gonimy, gonimy gościa. O, pokonany. <laughs> Wracamy sobie. O, sojusz, no Osman chce z nami ciągle sojusz, no to jest ciekawa sytuacja. Tylko nie wiem, czy tutaj właśnie te jednostki nie będą za bardzo chodzić od lewej do prawej, zamiast zajmować i oni gdzieś tam, jak trzy państwa będą nas zajmować, to trochę to czasu może minąć, ale zobaczymy. Dajmy sobie na piąteczkę i zobaczmy, czy moja armia sobie da radę, no bo Ming tutaj trochę wbija, ale gdzieś tu widzę właśnie, że ich łapiemy. Cyk, myk, pyk, elegancko.
O, jeszcze mamy drugą jakąś tam wojnę. A, bo to była wojna Osmana i co, poleciliśmy im pomóc w międzyczasie? Dobra, no trochę się tutaj klepiemy czasu. Latka lecą, latka lecą. Tutaj trochę tego, trochę tego, dobra, <laughs> mamy to. Trochę tego bijemy, trochę tego bijemy. Okej, tego tu wchłonimy, tutaj ten, coś takiego. Co, wchłaniamy go całego? A czemu nie? Jeszcze trochę Mingowi zabierzemy, osiemdziesiąt osiem agresywnej. Niech będzie, że Ming też coś straci. Tym jesteśmy dalej trzeci na świecie? Zobaczymy po tej wojnie, jak to będzie. Ej, mam pierwsze miejsce, moi drodzy, udało się. Tylko jakbym chciał jeszcze tak, o, polecić sobie. W ogóle tak, tutaj wydać na asymilację, na zmianę religii. Chciałbym manufaktury wszędzie na maksa zrobić. I zobaczmy, moi drodzy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o produkcję. No bardzo ładnie. Drewno tropikalne, dużo rzeczy. Marmur, fajnie, fajnie, miło i sympatycznie. Kto jest na drugim miejscu, moi drodzy? Zobaczmy sobie teraz ranking. Imperium Osmańskie, czyli no jakby nie było państwo, które chce ciągle z nami sojusz, nie bierze nas na rywala, więc dobrze dla nich. Ej, oni tutaj... A nie, to jest C, dobra, mają dobre relacje, ale no tutaj też ładnie się wbili w Afrykę. Rzeczpospolita, tutaj widać, że trochę zadziałała i dalej istnieje, więc bardzo fajnie. Później mamy Francję, okej, Francja tutaj się wbiła trochę, pozajmowała tutaj terenów, trochę się wbiła w Anglię, Rzeczpospolita, Meksiko, a Meksiko jest jakby tutaj wasalem. Jakby tak sumować, to kurde Hiszpania też byłaby mocna z tymi wszystkimi terenami, bo tutaj w ogóle Szkocja zajęła Islandię, ale fajnie, moi drodzy. Udało nam się, moi drodzy, ponownie stworzyć wielki byt, jaką tutaj są Indie. No Indie lepsze niż w aktualnym stanie. Wiadomo, tutaj byśmy mogli to pozjadać jeszcze takie pierdółki, ale to już nie ma większego sensu. Tak czy inaczej, moi drodzy, literka B została zrealizowana. Co prawda zmieniliśmy nazwę na Indię, ale no taki się kraj wylosował, no i takim się udało to wszystko zrealizować. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Wbijajcie też na drugi kanał. Na razie, trzymajcie się, hej.